Kurwa, zaśmiesz sobie to będę tak.
No właśnie, jeszcze darcie ryja będzie.
Nie, nie, bez sabotażysta wziąłem, żebym widziała, jaka ja mam.
Robię koło małego, zwykły gen.
W środku tego jest miska.
Gdzie jest tam sztela?
Czemu tego?
W środku samolotu. Co to jest za killer?
Ruina jest.
To jest ten nowy? No nie wiem.
A ruina nam łapie te nasze, te miskowe.
Nie.
No. To mam, robię.
<clears throat> Goni się ona.
Tylko pamiętajcie, że muszę totemy robić.
Lampa jest.
Nie, to nie jest nowy. To jest nieznajome.
No właśnie nie wiem. Tak? Okej. To jeszcze gorzej.
No.
Będzie ruina? Tak.
No to już wkurwiony pewnie jest.
No, początek meczu już ruina rozjebana.
Jezus, serio. On ma w ogóle męski strój, a łeb ma od baby.
No tak sobie wybrał, tak ma. Ma ktoś kanister w środku mógłby dolać.
Aha, nie da się nalewać z jednej strony. Spoko, jak zawsze.
No czemu nie podnosi jej? Teraz.
Ona już miała pół podnoszenia prawie.
Aha, bo ty tu koło niego jesteś.
No powiedzmy.
Muszę jeszcze jedną rundkę zrobić, nie dam rady.
On nie daje czasem?
Komu?
Aha, myślałam, on tyle krąży, żeby do tego haka iść. Śmieszne.
<laughs> Też może wiesz.
Nie no, wygląda tragicznie. No w ogóle jak tą kopię zostawię, to się nie zatrzymuje ani na sekundę, tylko ona z niego wylatuje i...
No dobra. No przyszedł mi, skopie mi ten gen, oczywiście, taka robota.
Lampę jeszcze ma.
No dobra.
Gdzie robiłeś? W tym? W sterowcu?
Tak.
No to ja już tu jestem, tylko że on też tu kramy.
Ja robię na chama, wyjebane mam.
To bez sensu. Aha.
Suka.
Do piwnicy pójdę.
Nie zdążę. Zdążę? Podnosicie? Nie.
Ona ma taką maskę w ogóle, oczy dziwne.
Myślisz, że pójdzie do piwnicy?
Noż kurwo!
Tak.
Nic to nie da. O Boże, serio, ile to można?
Co ona robi? <laughs>
Co zrobił?
Nie wiem, ona <laughs> chodzi, szuka w tej piwnicy.
Aha, bo może myślał, że tam zostałam. Niech tam się O Jezu, przepraszam.
No.
Się ten naładuje pasek może, nie? Chcę łazić tam.
Nie, nie za bardzo.
No szuka dalej?
Nie wiem, półpaska mi poszło. Kopię zostawiła pewnie i tyle. Ale mam...
Nalej karnistrę.
<clears throat>
O Boże.
Nie.
To chyba niedotlenienie mózgu po prostu.
Tum, tum, turyrum, tum.
Kamieniem uratowałem nam dupę razem z tą ruską, bo rzuciłem i ona uciekła od nas i poszła w pizdu. O.
A wiesz co, ja najpierw wezmę go stąd jakby, rozwieję, bo on nam wejdzie.
Ona jest gdzieś koło mnie, koło małego, także spoko.
Sexy dupeczki ściągnę.
Poszła, więc się pośpieszcie.
No, a ja mam długie leczenie, mam lampę.
No tu idzie.
Ta Kejtuwa ciągle chodzi na kuckach.
On się boi.
Dead Hard trzeba było zużyć, bo już się skończył zegarek.
Aha, no to świetnie. A on za mną. Dobra, dobra.
<laughs>
Chcesz się Tumberski leczyć, to koło małego jestem.
Mhm, fajnie. O Jezu, no jak on mnie blokuje.
Ale widzę babę, czemu?
O Jezu.
<clears throat>
No mówię ci, że ciało chłopa, a głowę baby se wziął, nie?
Gdzie masz totem, gnoju?
Koło małego miałem być, to jestem.
A, on jeszcze mnie podnosząc sobie mógł kopię zostawić, spoko.
No, to ty mi totemy psujesz, nara.
Jak tobie.
No bo miałem zrobić emblemat z totemów.
No, emblemat z totemów zapadł.
Tak, no niosącego światło.
No ale to też trzeba się gonić z zabójcą na przykład.
Nie, trzeba robić geny i totemy, to jest jeden, to jest jedno, to jest
Aha.
Tak.
niosące światło w jednym.
No to rób geny, a nie, trudno.
Ale nie wiem, gdzie ty to robisz, więc...
Ale mi się wydaje, że geny i totemy dadzą. I to, i to.
On goni Kejtówę, dobrą.
Ja idę. Rób geny. Boże, czy ty jęczysz?
A co kurwa rób? Grzeczniej.
Kurwa, z 50 metrów cię słychać.
No bo, że ona... No jaka Kejtuwa szmata specjalnie idzie do mnie, żeby mnie wpierdolić. Nara, szmato, idę totem robić.
Boże, jaki agresywny.
Ech.
No trudno i leżysz, a ja kończę totem. Nara.
Ale to nawet nie widzę gdzie. A, tam, dobra.
Daleko.
<clears throat>
No i ten genik niezrobiony, boże.
Robię jej brzucha. Pępek.
A.
No i gdzie jest do zrobienia? Tu jest i na górce jest do lania.
No tu jest... Ale on tu idzie. Ona, on.
No poszedł coś w waszą stronę właśnie.
Rób ten zwykły, ze zwykły też przecież...
No zwykły jeden już zrobiłem, ale no co? No same zwykłe.
No ale co to?
Wy ją zdejmiecie czy co?
Ja jestem już, no.
Okej.
Ona ma te dżilkowe leczenie na szczęście, także spoko. Pyk, pyk i uwa.
Cilkowe leczenie. <laughs>
<laughs>
Gdzie mi tu? Nie. W tankowcu jest.
Może tak daleko muszę ten, nie nosić ten. No Jezu, zaś mi tu idzie, no żygam tym chłopem.
Szuka tu przy małym. Najgorsze jest to, że jak kucasz i chowasz, ten kanister idzie tak do tyłu, że już wstaje zewsząd.
Boże.
Poszedł do kopii się gdzieś tyrpie, bo stoi się nie rusza.
Chyba do mnie idzie. No.
I tu z kejtówą robimy.
No, zniknął. Mhm.
Tylko że tu nie ma za bardzo też palet już. Zaś będę w tej piwnicy, tak?
Boże, to coś od nowa.
Kupuję wam czasu dużo.
Mhm. Latanie z tym paliwem.
No robimy skate'ową.
<clears throat> Ile tych kopii ona ma w jednym miejscu? Dwie
No i patrz, nie zdążę znowu, no ja pierdolę.
Do piwnicy zaś nie, ja żygam.
No nie wierzę też w to.
Nikt nie pomaga wiecznie.
No byłem, moja wina, że ona od razu podnosi.
Jezu, no gena kazałeś robić.
Gdzie ona jest?
Kończycie ten gen, czy on idzie do was?
Tepła się. Tepła się do nas. Albo i nie. Gdzie ona jest? Dobra, Kejczuwa.
Przy mnie węszy chyba.
Trudno, idę po Tumberskiego.
Ona do mnie wróciła już.
Poszło ode mnie, znowu poszło w kopię jakąś.
Tak, kurwa!
No właśnie. Gówno. Jezu. Ja mam kończyć ten gen, czy nie?
Jak chcesz. Ona i tak mnie bierze, więc whatever.
Tyłem oczywiście, Boże.
Jakaś adrenalina, czy coś?
No.
Dobra, lecę to szybko skończyć i przyjdę.
Ja będę miał emblemat za ucieczkę, bo ani razu nie byłem w stanie agonii, no to chuj.
Mhm. O. Mnie goni.
Dla ciebie. Chciałabyś.
Aha. Może no nie pójdę. Kurwa.
No i tepła się do mnie.
Tak! Tepło się i mnie goni zaś.
No, a Ruski otwiera i nara.
Mhm, fajnie.
Mhm.
No to już przejebaliśmy ten mecz, bo ona zamiast podnieść Tumberskiego czy coś, to bramę otwiera. Chyba że puści, ale wątpię, patrz.
Zdążę? Nie, no Boże.
Nie wierzę.
No.
Jezu, no podnoś szmato.
No ucieknie.
Jeszcze przygotowała bramę gdzieś na drugim końcu mapy. Nie, idzie po Tumberskiego, ale...
No nie widzę, gdzie ona... Aha, tam.
Drugi stage.
Mhm.
Tylko niech cię doleczy do końca, bo przecież...
Się odsunę, no ja się odsunę od tego, bo zamiast się ściągnąć, to jeszcze mi będą leczyć.
Dobra, dobra, podnoś się, spoko.
Umrzesz, kuźwa.
Szkoda, że mnie tak nie zostawiała, bym się podniósł.
Boże!
No, się terpię, to jest tyle tych kopii, że to jest jakaś masakra.
No i przejebaliśmy ten mecz.
To jeszcze nie.
Tam u was też jest kopia, tak?
Mhm. No, gdzieś u góry była.
Jest chyba przy schodach.
Ja nie mam za dużo, dużo mi nie brakuje tego leczenia.
Wiedziałem. A to chyba ta otworzyła. A nie, to ruskie otworzyła. O kurwa, nie trafiłem.
No ona sobie otworzyła, zanim uciekła, nie?
Agę trzeba było.
Ona tu przyjdzie od razu z tej kopii, więc...
Tak, gdzie jest ta kopia?
Ale ona się może tyrpnąć nawet jak ją robisz.
Jest tu, idzie do tego.
Do piwnicy?
Mhm. Ja nie wiem, gdzie ona bramę otworzy. Tu!
Ja muszę hita wziąć.
Widzicie mnie? Kurwa.
Patrz, jaka szmata. No nie wybiegniesz, no nie ma szans. Jezu, ja też nie. Poszła zaś tam z powrotem.
Tak, tylko niech ona się tu doczołga.
Mhm.
Przyszliś tam do piwnicy, Zudiz, nie wiem.
Czemu jest takie szybkie podnoszenie? What the fuck?
Mhm. Gdzie ta szmata jest?
Tu jest na wprost, brama jest, dawajcie.
Ale a ona gdzie jest?
W piwnicy.
Pewnie w bramie kampi.
Tyle czasu, co ona tam robi?
Tylko że tu kopia jest.
Gdzie ja? Rozwaliłem jedno. O, jest tu, kurwa, no.
Uważaj, nie zabiegnij za blisko.
Stój Zudiz lecz, to może ci się emblemat jakiś wbije.
No to.
Każdego po kolei samemu, no.
On tak szybko, no. Czekaj, bo mnie zaraz wciągnie. Czemu jest szybkie leczenie? O co chodzi?
No bo lampa jest.
A, to tak działa.
No, na obsesję nakłada kara dla wszystkich profity.
Też mnie możecie uleczyć.
Idzie.
Ona dała chyba.
Myślisz? No bo tak długo tam się z nim kotłowałeś w tym, nie?
Ale walnij kogoś jeszcze, bo potrzebuję punkty.
Pluła mnie. Disgusting. Nie idź tam do niej. Może jestem ranna.
O, dobrze, stój. No,
A, przepraszam, no zrobiła mi animację do przodu.
dobra. Wychodzę stąd, animację ci zrobiła, uciekłaś, sperdoliłaś.
Zudiz, zgadaj, czy masz.
No i 1 na 2, nara.
Że jest po prostu takie jakieś zielone opary.
Welcome Yankee Yard Sandwich.
Jakby jakaś
Sałatka za 4,29.
sałatka?
Sałatka.
A on już jest za mną, spoko.
O!
Nemezis, jeszcze mnie nie trafił, a wyszło, że mnie trafił, spoko.
Pokazuje mi miskę w garażu, a to jest daleko, oszukane.
O nie. No oszukuję gramy.
Jestem na środku mapy i ani jednej palety nie ma, super.
Dobra, idę tam. Ze skrzyneczką jakby co.
No super, ale tu nie ma palet.
No była teraz.
No wiem.
No ale to jest właśnie.
No i oczywiście.
To jest przy nim, nie? Zrzucanie, to jak przy Ance, kuźwa.
Aha.
Bacie, aha, myślałam, że...
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Za mną.
No on jakby za nami.
Zostawił mnie.
Tak, bo to akurat gdzie przyszliście, to napełniałem kanister.
No, on się by zesrał, nie?
Gdzie są palety na tej mapie?
No, właśnie to było moje pytanie.
Przepraszam.
No Zudiz chyba zrzucił jedną tylko, a i tak dostał, no.
Całą jedną, tak. Zrzuciłem mu na morda i tak dostałem, więc...
No, a ja tutaj biegnę przez pół mapy i nie ma nic.
No, nie ma. Ja ci mówiłem, że jestem na środku mapy, gdzie zawsze jest w chuj palet i ani jednej nie było. Dopiero jak na pobocze zszedłem, to była paletka.
Zajebiście.
No. Jest się gdzie ścigać, szczególnie z jego matką, która ma zasięg 3 km w przód.
<clears throat> Render po prostu się zrobił.
On nie ma terroru.
Nic właśnie nie ma i to jest...
A czemu? Nagle się wyłączył. Nie jest gen jakiś... Teraz się wyłączył.
Nie wiem.
Gen 70%? Mi się nie wydaje.
Nie.
Takie wolne leczenie, ja pierdolę.
Normalne, jakby nie ma tutaj żadnego na czerwono nic.
Jest właśnie... Ja muszę totemiki robić.
A ty dalej te?
No, emblematy? Lepiej mi rozwal wszystkie i potem będzie zdziwiony, że nie mam.
Tam, gdzie cię gonił, gdzie cię zostawił, tam był totem.
O Boże, ja myślę, że wiem, gdzie to było.
<laughs>
O Boże, kolejna mądra. O Boże, Nemezis mi tu idzie na ryj.
O Boże, już też. Do mnie.
Przyszedł, jebnął zombiaka i nara.
Bo samacka ładuje.
Już zaczął z taką, że masakra.
Nie, bo on szukał mnie. No właśnie. Aha, bo on tu rzucił, bo to było w chuj gena zrobione, dobra.
Aha.
Do tego garażu jest bardzo długa droga, chore jakieś.
No ja mam tutaj w małym, ale zaś ten kszteli szukam, nie?
On już tu wraca, tak? Bo gen jest zaczęty. O Boże, co to było?
No się naładował.
Co to było?
Kolejny poziom macki. W garażu jest totem w rogu.
Dobra, róbcie, bo na tej mapie to i tak za dużo nie zrobię.
To zawsze jest.
Idzie do mnie? Czy nie? Nie.
Jeżeli ma barbę, to do mnie przyjdzie.
Dziwne, bo ja kończę gena.
A, tu jest tanksztela. Dobra, no ale to jest daleko do tego małego zaś.
Ja ją zdejmę jakby co.
Tanksztela przy zwykłym genie i tak...
O Boże, widział mnie.
Do tego małego wystarczy dolewać.
Trudno, i tak ją zdejmę.
Nie, no może nie ściągaj na... Bo cię wiesz, zaś, bo on tą macką cię zrobi, że jesteś ranny, bo już tam...
No ja wiem, no. No, dwa razy mnie jebnął macką w przeciągu 2 sekund, spoko.
Palety prawdopodobnie też już będzie rozwalał.
Tak.
Zombie walną w ogóle, to jest hit.
Ja już będę leżał na bank, więc...
Jak tutaj do małego spróbuję czasnąć się, ale pewnie to nic nie da teraz.
Co tu miał być?
No Jezu, a czemu wy wszyscy nagle?
Aha, i poszedł za tobą.
Bo wziąłem go na siebie teraz. <clears throat>
Ale to po co? Ja nie wisiałem.
Ale ja też nie.
No ale gdzie mi tu z nim?
Paleto.
Kurde, gdzie? O Jezu.
O Boże.
<laughs> Zawsze to samo, o Jezu, o Boże.
Ach, was nigdy nie ma w pobliżu.
No nie ma. Staramy się tu cokolwiek zrobić dzięki tobie. Potem nas opierdala, że ty się goniłeś, a my nic nie zrobimy.
<clears throat> Ja w ogóle zacząłem każdą miskę chyba na jeden kanister.
Zudiz, pełno totemów. Ja ci będę musiała...
Ani jednego nie widzę.
Do garażu sobie idź. Nie, już zrobiłem go.
Gdzie ty, Zudiz, jesteś w ogóle?
Nieważne, jak już porobili po dwa totemy, to już mogę sobie wsadzić.
On znowu nie ma tego terroru.
To nie wiem co.
Ja idę po niego. Jakby skopał gena, to on by się świecił na żółto, chyba że na tych olejowych nie widać. Jezus, co tu się dzieje? Szybko, bo on tu przyjdzie, nawet nie będziemy wiedzieć, tylko te tuptanie słychać.
No przyjdzie.
Idzie, idzie. Mhm. Jaki gnój, nie?
Cheers.
Nie trafił.
On gdzieś jest koło mnie, nara.
Hehe. No ale tutaj dostanę, no nie ma bata, że nie.
O Boże, my tu wszyscy jesteśmy.
Blokuję go paletą. Gdzie on jest?
Nie wiem.
W środku.
W środku. Mhm.
No laska, ja cię chciałem leczyć.
Uciekaj.
Ja jeszcze DS.
Idzie za mną dalej, czy nie?
Nie.
No.
Idzie.
Mm-mm.
Tumberskim idzie.
No właśnie, za mną nie. Dobrze.
Pierdalaj.
Uważaj, żeby macką nie robił, jak będziesz latarką, bo dosięgnie.
Nie ma tu żadnej szafki, że mnie wyjął. Trudno, już DS nie miał. Nie, nie mogę do małego, bo jest piwnica.
Jest tam piwnica. Co, nie umie cię podnieść?
To jest totem koło mnie w ogóle.
Bo módlmy się, żeby tutaj przyszedł do tego haka.
Gdzie jest następny?
Obok.
Kuźwa, no to ja... Nie, no to jest śmiech, no zobacz to. Nie. Taka odległość, co to ma być?
To jest DBD.
Bez przesady. Bo jak na tej farmie, jak te były dwa obok siebie, nie? Się normalnie surwy nogami dotykały. Biedne te killery. Nieprawda, nieprawda.
Dobra, laska, rób gena, ja go idę zdjąć.
Aha. Dobra, tego muszę stąd wziąć jakby.
No jakbyś mogła odprowadzić go od haka.
Do małego go biorę.
Dobra, dobra.
Daję. Bo tam piwnica zaś, nie? Aha, on tą macką przecież, Boże. Nie, jest niemożliwe.
I stój, Tumberski cię uleczy od razu.
O Boże, w aucie się zablokowałam. No, a jaka odległość. No. Niewiarygodne.
Boże, jakie to leczenie jest super.
To jest pierwszy? Dobra. Geny stanęły w ogóle, nie?
No, my robiliśmy z tą laską, czemu ona przestała, to... Aha, bo zombie do niej szedł, dobra.
No.
On już mnie widział.
Nie. <laughs> O, ta słów.
Odciągam go od Agi w razie czego. A i tak mnie trafił, spoko.
To taką letnią pannę by chciał.
O, nie pójdzie po Agę. Ja muszę iść.
Trzeba przynajmniej gena naszego, jedno tyle, dobra. Idzie do... nie wiem gdzie. Tam do Agi właśnie.
Zaraz umrę.
No.
Nie.
Kate idzie po mnie, ale ona idzie.
O, właśnie chciałem powiedzieć, że w tym tempie Aga będzie miała za drugi hak.
Dobra, odbiegła już. No, będę miała.
Będziesz miała, no.
Dobra, spróbuję ten jeden raz.
Tak mówiłem, że go odciągam.
Jezu, jeszcze te zombie obsrane to potrzebne.
Goni Kajcie, więc spoko.
Ja mam do szafki. Sobie zrobię. Ja tylko ten zombie nie będzie mi dokampić do tej szafki. Gdzie on poszedł?
Nie wiem, oślepiony.
Aha. Jeszcze bym potrzebowała strzykawkę sobie zrobić, kuźwa. Przez Zudiz trzeba ściągnąć.
No już jest Tumberski.
Co ona nagle tak poodpuszczała?
Tam jest pół gena w tym, w garażu.
To trzeba zrobić.
On idzie.
On tu już jest, no.
Ja będę robić tam, gdzie mnie ściągłaś.
A on idzie za mną oczywiście, tak? Super.
Aha, tylko mi tutaj zombie przyjdzie, zaś ja nie mam latarki.
Super. Ja sobie uciekałem po prostu z tą jego macką.
Aha. To jest mega długa.
Już kurwa tyłem oczywiście.
Musiał się odwrócić.
Aha.
Jeszcze zombie tu chodzi, też w ogóle jest hit.
A czy on idzie tutaj do mnie?
Nie, on stoi i bije zombie pod hakiem.
No bo się ładuje jeszcze bardziej, super.
Poszedł w stronę Tumberskiego, widział go.
Mhm. Toż chuj.
No to zombie tam jest? Czy się... Czy...
Tak, i drugie przyszło, ale tak kawałek od haka. I w drugą stronę od małego, także spoko.
Dobra, jeszcze trochę podciągnę, ale już muszę iść.
Rób, rób, spoko. Dobra, bo ten zombie odchodzi, także.
No wiem, ale wiesz, jak to gisnie, ja będę ranna.
Ciekawe, jak paleta była zrzucona.
Kurde, ja muszę iść go gdzie z tą skrzynką, może coś dam radę, ale to... Jeden kurwa zrobisz haga, ma 5 kolejnych. Aha, gnoj.
Nie wiem, które kółko robię już tu.
Wiem, a zajebiście. Nice. Kurwa.
Ta Markusowa by się mogła wpierdolić, żeby przyjąć na siebie uderzenie,
Jezus.
No,
ale...
Dobra, chuj w dupę jej.
mogłaby.
Idzie do mnie.
Wiem, oni idą do ciebie. Nie, kuźwa.
No, nie.
No i ja nie...
Oczywiście mam dziadka, ale co z tego? Bokiem? Bokiem. Aha, teraz nagle skończony jest gen, super.
Pomóżcie mi tu, proszę. Gdzie jest następny? Tu.
Tak, tu od razu za ścianą. Nie zdążysz.
Uderzy mnie. No, aha.
No Boże. Zdążę, ale to bez sensu.
Ale ja zdążyłam. Tak, właśnie. Bo myślałam, że mi przerwało i nie dokończyło się. Nie usłyszałam haka, jak spada. Nie, on nie pozwoli.
Dobra, jebać.
Uciekaj.
Nie, to i tak ten.
No jeszcze ma... Gdyby nie ten Noet, to by było wszystko
Mhm.
Ale kto skończył geno?
idealnie. Ona. Jeszcze patrz, brama otwarta.
O, chuja robi.
Nie, przygotowana.
A.
Przygotowana.
On nie wie, kogo ma podnieść.
Co mi gadało, że się wyleczyłem, jak i tak jej jojczy bez sensu.
O, aga.
Czemu jojczysz?
Ja mam dziadka, no i co?
Aha, no bo kaszlesz.
Mój dziadek się do dupy przyda.
Czemu? A, dobra.
No, bo właśnie bierze.
Nie widziałam.
Brakowało mi tam z centymetr paska może.
Już Boże, jaka szmata też.
O, widzę Noeda jest koło mnie. Uciekajcie.
Kurde, mogłam te totemy niszczyć, ale miałam nadzieję, że będzie się znajdował, ale
No, ja ich na tej mapie nie widzę.
No to na to to musisz sobie mapę wziąć.
Dobra, nieważne, te emblematy się zrobią, to się zrobią, wyjebane.
Weźmy, możemy wziąć mapę taką, że jak będziemy... A nie, bo to nie.
No i z czegoś innego mam opal oczywiście, jakbym zrobił totem, to bym miał. <laughs>
No to nie, bierz mapę tylko taką, żeby innym nie pokazywała.